Ze spaceru, ale nakieruję, nakieruję, nakieruję. Lepiej. Po co tam na mnie się przyglądać? Co ja tu na pokaz jestem jakaś? Starczy migawkowo. Yy, słuchaj, ja ci powiem. Uważaj, bo wszędzie jest piąta kolumna. W każdym środowisku, naprawdę w każdym. Wszędzie się wszyscy agenci dostają, bo muszą, bo to służby, bo pilnują interesu. A tak, oni nawet pójdą, słuchajcie, po tej linii, <laughs> rzekomo będą mówić prawdę i rzekomo, że są z nas, a niekoniecznie, nie wszyscy są z nas, nie wszyscy byli z nas. Niestety, także tak naprawdę trzeba uważać w sumie na każdego. No ale to byłoby też może chore, bo to by takie podejrzenie, podejrzliwość, duch podejrzeń, to też jest taka, takie chorobliwe. Tego też tak nie wolno, to nie, nie można tak myśleć, że każdy, każdy to jakiś tam agent czy coś. Choć wygląda zupełnie spokojnie i normalnie tak jak my. Nie. Tak też myśleć nie należy, ale zawsze zalecana jest czujność, ostrożność, zawsze. Bo nigdy nie wiesz. Zwykle agent się zdradzi swoim sposobem bycia, nie upilnuje się we wszystkim. Zapomni się choćby na ułamek sekundy, na minutę i już możesz wyczuć, że to jest nie od, nie od nas. Albo na przykład po prostu zaniecha jakichś czynności, będąc na przykład w kościele czy w kaplicy, albo, albo to, albo to, albo tamto. No to albo na przykład zademonstruje część swojego bogactwa, przyjedzie albo wypasionym samochodem, albo bardzo biednym dla niepoznaki. Także słuchajcie, ale zresztą badać, czy są agenci, żyją wśród nas, to słuchajcie, to też jest takie, to też jest taka polityka prowadzona na tych filmach i dokumentalnych, i fabularnych, po to, żebyście się właśnie goi niewolnicy tym zajęli. A później mówili to na swoich filmach, a później były wyświetlenia, a później były, płynął pieniądz z tego. To takie proste. <laughs> No, ludzie, takie proste. To się chciałam z wami podzielić i jeszcze powiedzieć, że, e, że zbrojeniówka, militarny przemysł, tak? Te wszystkie, cały osprzęt militarny wraz z ubiorem dla wojska i samochodami wojskowymi, wozami bojowymi i yy, bronią, to wszystko jest yy, tak, na podbój, owszem, innych krajów, ich bogactw. Przy okazji tak, oczywiście cierpią ludzie i giną, są wręcz zabijani, ale generalnie też chodzi o biznes, o tworzenie biznesu militarnego, zbrojeniowego, no, dla, dla, po prostu dla pieniędzy, żeby wykorzystywać ludzi do zbrojeniówki, do przemysłu zbrojeniowego, by pracowali w tym, w tych zakładach zbrojeniowych, no <laughs> to też dla biznesu wszystko się toczy, no, no coś, coś trzeba robić, tak, gdzieś jakieś mieć pieniądze i z, i z czegoś żyć i korzystać. No biznes jest też internetowy właśnie, tak, przemysł cały internetowy, nie tylko internetowy, telewizyjny, czyli cały osprzęt do przekazywania, tak jak te-, telefon, smartfon, telewizor, Ta, tablet, to wszystko też jest, też produkcja tego, tych urządzeń, to, to też jest biznes. Później jest tworzenie ideologii, politologii i nie tylko, no, fabuły, dokumentu, filmów, programów, publicystyka, reda, re, no, redakcje, no, dziennikarstwo, no to cała, cały ten przemysł medialny też dla pieniędzy. Przemysł medialny, zbrojeniowy dla pieniędzy i schrony podziemne. Także też widzą w nas szczury, muchy, karaluchy, więc pod ziemią są nie tylko schrony, no wydobywczy, kopalniany przemysł, no to jest potrzebny, tak? Węgiel potrzebny, bo do czegoś tam jednak służy, tak? Żeby rozpalić, rozgrzać dom, ale jak na przykład kiedyś nie było czegoś takiego jak komunikacja pod ziemią, metro, pociągi. Nie, naziemna była tylko, ale później oczywiście przemysł samochodowy, niech każdy ma samochód, albo im dwa, no to jak chce jeździć i jeżdżą masowo i dużo i wszędzie, a benzyna stosunkowo niedroga, samochód jak, jakoś tam da rady wypracować albo na kredyt go wziąć, no to słuchajcie, no to trzeba rozładować infrastrukturę miast i podziemia. Niech karaluchy, niech goje niewolniki pod ziemią się tłuką, a jak się ziemia, słuchaj, zatrzęsie, zawali, to zawali się metro pod ziemią i nie wyjdziesz. Albo ktoś, akt terrorystyczny i tam yy, w metro yy, na przykład tak gaz, rozpuści gaz i się zaduszą. No, to jest wszystko też prowadzenie polityki, polityki i jeszcze raz polityki.